Wtorek, 13 tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z Księgi Amosa stawia pytanie, dlaczego Izrael nie myśli, dlaczego nie wyciąga wniosków, dlaczego nie analizuje swojej historii. Przecież powinien się zastanowić, dlaczego tak się dzieje w jego życiu i pomyśleć, co Bóg chce przez to powiedzieć. Mówi prorok Amos: spustoszyłem was jak podczas Bożego spustoszenia Sodomy i Gomory, ale do mnie nie powróciliście, mówi Pan. Autor starotestamentalny nie ma wątpliwości, że za każdym wydarzeniem, nieszczęściem po ludzku stoi w jakimś sensie Pan Bóg. Nie w tym znaczeniu, że Pan Bóg chce nas zniszczyć, albo nie w tym znaczeniu, że Pan Bóg chce nas ukarać, ale w tym znaczeniu, że Pan Bóg przez to wydarzenie chce nam dać do myślenia, to znaczy spowodować to, abyśmy wrócili do Niego. I jakkolwiek będziemy patrzeć na tą starotestamentalną teologię, jedno jest pewne: każde wydarzenie, nawet najtrudniejsze, powinno być dla nas okazją do nawrócenia. Jest oczywiście jakoś psychologicznie uzasadnione, że kiedy dzieje się nieszczęście, kiedy jest nam trudno, to nieraz uciekamy od Pana Boga. I nie wszyscy stosują zasady, jak trwoga to do Boga. Niektórzy się na Pana Boga obrażają, niektórzy tracą wiarę, nie chcą wierzyć w takiego Pana Boga, który dopuszcza cierpienia. A jednak Amos, tak jak prorok Ozeasz, uderza w ten deseń, czy w tą regułę: chodźcie, powróćmy do Pana, On nas pobił, On nas również uleczy. On nas pobił, On również uleczy. Jeśli za tym wszystkim stoi Pan Bóg, jeżeli za moim cierpieniem stoi Pan Bóg, jeżeli wie On o tym, że ja cierpię, to ja wiem, że to może być okazja, przestrzeń, droga do nawrócenia. Cokolwiek się dzieje, ja mam wrócić do Niego. I choćbym nie rozumiał wielu rzeczy, mam wrócić do Niego. Choćby mnie bardzo bolało, mam wrócić do Niego. Jeżeli ja wrócę do Niego, to już to będzie największy sukces, największe osiągnięcie tego trudnego doświadczenia. I ile jest takich rodzin, ile jest takich ludzi, którzy w momencie, kiedy stała się wielka tragedia w ich życiu, wrócili do Pana Boga. Kiedy stało się jakieś nieszczęście, zaczęli się modlić. Kiedy dotknęło ich jakieś cierpienie, zaczęli inaczej patrzeć na życie. Ilu jest takich ludzi na świecie, którzy po prostu wrócili do Pana po trudnym, ciężkim doświadczeniu. To jest wezwanie Amosa. Wróćmy, przemyślmy nasze życie, zastanówmy się i niech trudne doświadczenia nie odrzucają nas od Pana Boga, ale nas pchają w Jego ręce. No bo co jak co, ale jak człowiekowi jest ciężko, to kto mu ma pomóc tak bardzo, jak może pomóc Pan Bóg?
Psalmista piąty przypomina tę prostą zasadę, znowu starotestamentalną, może dzisiaj często zapominaną, ale prostą zasadę, że Pan Bóg nie chce zła. Nie chce zła. Jest tym, który brzydzi się grzesznikiem, zły nie może przebywać u ciebie. Dzisiaj dla nas są to mocne wyrażenia. Dzisiaj mówimy, Pan Bóg kocha każdego, Panu Bogu zależy na każdym. Ale należy to rozumieć w bardzo prosty sposób, że Pan Bóg naprawdę kocha każdego i Panu Bogu naprawdę zależy na każdym, natomiast brzydzi się grzechem, brzydzi się złem. My bardzo często tego nie umiemy rozróżniać. My potrafimy kochać ludzi, lubić ludzi, mówić, a to przecież to, co on robi, to nie jest takiego złego, a to, co on robi, to trzeba mu jakoś wybaczyć, a nie przesadzajmy, to nie jest nic wielkiego. To nie jest tak. Dobry lekarz nie będzie śmiał się z choroby. Dobry lekarz nie będzie mówił, że ta choroba nie jest nieśmiertelna, jeśli taka jest. Dobry lekarz nie będzie mówił, że no, skoro taki dobry, dobry pacjent, to na pewno choroba u niego będzie się rozwijała inaczej, bo on jest szczególnie dobry człowiek. On umie rozróżnić człowieka od choroby. Trzeba nauczyć się od nowa, musimy nauczyć się od nowa tej prostej zasady. Kocham wszystkich ludzi, ale nazywam zło złem. Są dla mnie, każdy człowiek jest ważny, nawet największy grzesznik, ale nie nazwę jego zachowania nie grzechem, tylko dlatego, żeby mu nie zrobić przykrości, tylko dlatego, żeby on się lepiej poczuł, albo tylko dlatego, żeby go wprowadzić w błąd. Nie zrobię tego, bo mi zależy na nim, bo mi zależy na jego dobru, bo właśnie go kocham. Ludzie, którzy nie kochają, będą kłamać. Ludzie, którym nie zależy na drugim człowieku, będą go utwierdzać w jego błędnych, fałszywych stereotypach. Człowiek, który kocha prawdziwie, on jest w stanie powiedzieć prawdę, nawet jeśli ta prawda boli, nawet jeśli jest trudną prawdą, bo on wie, że trzeba odróżniać zło od człowieka, który jest zawsze wartością, nawet jeśli jest człowiekiem czy największym grzesznikiem. Ewangelia o uciszeniu burzy na jeziorze jest Ewangelią znaną. Zwróćmy uwagę na ten mały szczegół, że Jezus pyta ich, kiedy oni mówią: Panie, ratuj, giniemy. Zadaje im pytanie, czemu bojaźliwi jesteście, ludzie małej wiary? Pytanie bardzo dziwne. No bo można powiedzieć, czemu się boisz wejść na balkon? Można powiedzieć, czemu się boisz po prostu pogłaskać psa? Ale czemu się boisz, jak jesteś na łodzi, kiedy fale uderzają w łódź i kiedy łódź idzie na dno, kiedy wydaje się, że umrzesz? To tak jakby, nie wiem, samolot, silnik jeden się przestał działać, albo może i drugi samolot zaczął iść w dół, a Jezus mówi, no czemu się boisz małej wiary? Można powiedzieć, no ale jak tu mam się nie bać? No przecież nie ma nic bardziej normalnego niż lęk w takich wypadkach.
Ale jeżeli człowiek się boi, to rzeczywiście jest małej wiary. Jezus jakby chciał powiedzieć, czego się ty boisz, jeśli ja jestem przy tobie? Przecież jestem przy tobie. Bać się można wtedy, kiedy Boga przy nas nie ma. Bać się możesz wtedy, kiedy mnie przy tobie nie ma. Ale kiedy ja jestem przy tobie, to czemu się boisz? Bo masz małą wiarę. Masz małą wiarę w to, że ja cię naprawdę mogę ocalić. Przecież jeżeli ja chcę, żebyś poszedł na dno, no to pójdziesz. Ale jeżeli to jest moja wola, to czego się lękasz? Ta wola jest dla ciebie dobra. A jeżeli ja chcę, żebyś nie poszedł na dno i żebyś po prostu został ocalony, to czego się boisz? To się to stanie, nawet jeżeli po ludzku sądząc, tak naprawdę nie ma na to największych argumentów. Nie ma na to nawet przesłanek, bo to ja jestem Panem świata. Ja jestem Panem natury. Ja jestem Panem przyrody. Ja jestem Bogiem, który rządzi tym światem. Póki jesteś przy mnie, nie masz się czego lękać. Nie pamiętasz tego, co już psalmista zapisał? Chociażbym chodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.